Cześć, nazywam się Tomasz Manikowski. Od urodzenia jestem osobą niepełnosprawną, nie mam obu nóg i prawego przedramienia. Na co dzień jestem przedsiębiorcą i menedżerem. Od czasu do czasu zdarza mi się też występować na konferencjach biznesowych. I tak ostatnio, gdy miałem wystąpić na jednej z takich konferencji, poprosiłem Czarka Stacewicza, aby zgodził się wziąć udział w pewnym eksperymencie społecznym. Mianowicie poprosiłem Czarka, aby na jeden dzień usiadł na wózku inwalidzkim, po to, aby zobaczyć, czym może różnić się życie osoby pełnosprawnej i niepełnosprawnej, z jakimi wyzwaniami może mierzyć się osoba niepełnosprawna i tak naprawdę, aby zobaczyć, jak ciężkie będzie to wyzwanie dla kogoś, kto na co dzień ma zupełnie inną perspektywę. Jestem bardzo wdzięczny, że Czarek zgodził się podjąć tę rękawicę, za co z tego miejsca serdecznie mu dziękuję, a Was zapraszam do zapoznania się z materiałem.
Kiedy zadzwonił do mnie Tomek z propozycją, żebym przeprowadził pewien eksperyment społeczny na sobie i na kilka godzin usiadł na wózku, jakbym był osobą niepełnosprawną, wiedziałem, że na pewno chcę to zrobić, że będzie to coś otwierającego głowę, natomiast wiedziałem też, że będzie to trudne i nie przeliczyłem się, psychicznie trudne. Już w pierwszym momencie, kiedy usiadłem na wózek, miałem takie poczucie, na początku byłem taki jakby zdezorientowany, trochę jakbym miał, można powiedzieć, poczucie takiego dyskomfortu psychicznego, jakby wnętrze mojego ciała chciało krzyczeć na całą ulicę, że ej, ja naprawdę chodzę, tylko robię to do testu społecznego, do takiego eksperymentu. Wiem, jak to może brzmieć, ale naprawdę miałem takie odczucie, bo dla ludzi, którzy na co dzień nie muszą korzystać z tego wózka, jednak jest to bardzo inna sytuacja. Przed tym zadaniem nie byłem w stanie sobie w ogóle wyobrazić, z jaką ilością wyzwań mierzy się osoba niepełnosprawna, która na co dzień jeździ na wózku i wszelkie takie bardzo proste czynności życiowe, czy różne czynności wykonywane społecznie, jak pojechanie do sklepu po zakupy, czy załatwienie jakichś prostych sprawunków na mieście, jest nie lada wyzwaniem w każdej minucie. Przede wszystkim musimy znać perfekcyjnie topografię miasta, żeby wiedzieć, gdzie jesteśmy w ogóle w stanie dojechać, bo większość miast nie jest w ogóle na to przygotowana. Myślę, że bardzo by było to dobre, jeżeli moglibyśmy posadzić ludzi, którzy projektują na co dzień miasta i którzy nimi władają, na kilka godzin na wózek i te miasta nigdy już w życiu by tak nie wyglądały, jak wyglądają w tym momencie. Każdy przejazd przez ulicę po pasach, każdy podjazd na niewielki krawężnik było dla mnie nie lada wyzwaniem i było dla mnie nie lada wyczynem.
No, chyba dam radę. No, dziękuję bardzo.
Z drugiej strony, kiedy poruszałem się po prostu chodnikiem, a na horyzoncie nie było widać żadnej większej przeszkody, miałem bardzo dużo czasu, żeby patrzeć na różne rzeczy nieco inaczej, z innej perspektywy, ponieważ przez to, że musiałem być cały czas obecny i mieć tak naprawdę oczy dookoła głowy, co nie było łatwe, miałem więcej też czasu i więcej odbierałem bodźców, które mogłem zobaczyć jakby z boku, przyglądając się ludziom, przyglądając się temu, jak w ogóle funkcjonuje miasto, jak ludzie reagują na siebie wzajemnie, jakie są między nimi wszelkie połączenia, tak bym to nazwał. Część ludzi bacznie mi się przyglądała, jak poruszam się po mieście. Myślę, że to była taka czysta ludzka ciekawość, a druga połowa ludzi, których spotykałem na mieście, starała się wręcz odwrócić ode mnie wzrok, jak najmniej skupić na mnie uwagę, żeby podświadomie nie psuć sobie humoru, ponieważ dobrze wiecie, że często jak patrzymy na osobę, która jedzie na wózku albo jest niepełnosprawna, no to jest to jakaś forma kalectwa, jakaś forma nieszczęścia dla tego człowieka. I my nie chcemy na to patrzeć, żeby nie psuć sobie podświadomie humoru. Możecie sobie to na pewno porównać, jak są różne zbiórki charytatywne na chore dzieci, na schroniska dla zwierząt, czy ktoś uległ wypadkowi i są różne zbiórki pieniężne prowadzone na przykład na Facebooku.
No, no grubo.
Podświadomie szybciej przewijamy wtedy naszą tablicę, żeby nie psuć sobie humoru. Tutaj odczułem to w realu i ja, można powiedzieć, byłem tą treścią negatywną dla tych ludzi. Nie chcieli na mnie przykuwać większej uwagi, szybciej jakby przechodzili koło mnie albo odwracali wzrok, czy bardziej skupiali swoją uwagę na telefon. Było to do tego stopnia czasami widoczne, że jak potrzebowałem pomocy, żeby podjechać na jakiś krawężnik, to część ludzi podbiegała i się pytała, jak może mi pomóc i starała się mi pomóc, a druga część ludzi jak najszybciej odchodziła od tej całej sytuacji, żeby nie obciążała ich psychicznie, żeby nie musieli brać w tym udziału.
Strasznie wysoki jest. Dzięki wielkie. No, no nie wiem, czy pani da radę. A to jeszcze, no, nie wiem, czy jest sens.
Jak na Dąbrowskiego, no to będzie pan miał wysoki ten zjazd. Bo przy Dąbrowskiego pan chce wsiąść.
No.
No to tam jest wysoki ten, stopie, to może spokojnie pan zjechać.
No dobra.
Pomoże pan?
To najlepiej tu za to.
Jak tu złapać?
No, za to i tam z tyłu też jest, no. O, dzięki. Podobno.
Tak.
Powinno być spoko.
Nie dał pan sobie radę, właśnie o to chodziło.
Dobra. No. Jestem cały. Tak. Dobra. Jestem cały, spoko. Spoko. Dzięki.
Myślę, że jest to duże wyzwanie, ale byłby to bardzo ciekawy projekt, żeby wdrożyć w wielu firmach, żeby każdy z nas na parę godzin wsiadł na wózek inwalidzki i zobaczył, jak może zyskać kompletnie inną perspektywę, jak może wcielić się w osobę, która ma kompletnie inne podejście do całego życia, całego świata. Tak jak mnie, bardzo otworzyło to oczy i było to dla mnie coś bardzo rozwojowego, bardzo rozwijającego. I z tego miejsca dziękuję Ci bardzo za to, Tomku, że miałem okazję zobaczyć, jak świat wygląda bardziej z Twojej perspektywy. Dla kogoś, kto na co dzień swoimi treściami promuje to miasto, jest mi bardzo przykro, że miasto Łódź do tego stopnia jest nieprzygotowane do takiego codziennego funkcjonowania ludzi niepełnosprawnych. Mają ogromny problem na każdych 100 metrach pokonywania naszego miasta i każde 100 metrów jest ogromnym wyzwaniem, żeby nie zrobić sobie większej krzywdy, czy nie być dużym utrudnieniem też dla innych ludzi, czy dla ruchu samochodowego w tym mieście. Mamy bardzo, bardzo dużo do poprawy i mam nadzieję, że ten film też dotrze do odpowiednich osób i otworzy im trochę oczy. Najlepiej jakby w ogóle usiedli sami na wózek i mieli okazję przejechać się nawet kilometr po mieście, tylko nie w tych najbardziej nowoczesnych rejonach, tylko można powiedzieć gdzieś kawałek dalej od centrum, kawałek przez osiedle. Zrozumieliby, jak drastycznie nie jesteśmy przygotowani, żeby ludzie niepełnosprawni mogli funkcjonować na takim samym pułapie, na takim samym poziomie jak my, żeby wykonywać podstawowe, dosłownie podstawowe czynności, które pomagają nam żyć i być częścią tego społeczeństwa, taką pełnoprawną częścią tego społeczeństwa.